Witam Cię serdecznie na moim blogu Zoo w świecie spółek. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć trochę o oddziałach i przedstawicielstwach spółek z o o mających siedzibę za granicą. Obecnie powszechnym zjawiskiem na polskim rynku jest działanie przedsiębiorstw zagranicznych. Spółki z ograniczoną odpowiedzialnością, które mają swoją siedzibę poza granicami Polski, mogą utworzyć na terenie naszego kraju swoje oddziały lub przedstawicielstwa. Spółki z ograniczoną odpowiedzialnością z siedzibą za granicą mogą utworzyć oddział pod warunkiem, że będą wykonywać działalność gospodarczą wyłącznie w zakresie przedmiotu działalności tej spółki za granicą. Jeżeli zagraniczna spółka chce utworzyć oddział na terenie Polski, obowiązana jest do powołania osoby, która będzie reprezentowała spółkę w jej oddziale. Rozpoczęcie działalności takiej spółki jest możliwe po uzyskaniu wpisu oddziału do rejestru przedsiębiorców K R S. Do wniosku należy dołączyć poświadczony notarialnie wzór podpisu osoby upoważnionej do reprezentowania przedsiębiorcy zagranicznego. W przypadku, kiedy spółka działa na podstawie umowy, aktu założycielskiego lub statutu, do akt rejestrowych należy złożyć odpisy tych dokumentów z uwierzytelnionym tłumaczeniem na język polski. W sytuacji, gdy spółka wykonuje działalność na podstawie wpisu do rejestru, do akt rejestrowych oddziału należy złożyć odpis z tego rejestru z uwierzytelnionym tłumaczeniem na język polski. Po utworzeniu oddziału na zagranicznym przedsiębiorcy ciąży jeszcze kilka obowiązków, między innymi zobowiązany jest przy oznaczeniu oddziału używać oryginalnej nazwy przedsiębiorstwa wraz z przetłumaczoną na język polski nazwą formy prawnej oraz dodatku oddział w Polsce. Musi także prowadzić dla oddziału oddzielną rachunkowość w języku polskim zgodnie z przepisami ustawy o rachunkowości. Ponadto musi także zgłaszać ministrowi wszelkie zmiany stanu faktycznego i prawnego w terminie czternastu dni od dnia ich wystąpienia w zakresie okoliczności otwarcia likwidacji przedsiębiorcy zagranicznego, który utworzył oddział lub przedsiębiorca ten utracił prawo wykonywania działalności gospodarczej. Jeżeli chodzi o przedstawicielstwo, to zakres działania takiego przedstawicielstwa może obejmować wyłącznie prowadzenie działalności w zakresie reklamy oraz promocji przedsiębiorcy zagranicznego. Przedstawicielstwo mogą utworzyć i prowadzić również osoby zagraniczne powołane aktem właściwego organu państwa ich siedziby.
Mogą utworzyć je do promocji gospodarki takiego państwa, z tym, że zakres działania takiego przedstawicielstwa może obejmować wyłącznie promocję i reklamę gospodarki tego państwa. Utworzenie i prowadzenie przedstawicielstwa wymaga wpisu do rejestru przedstawicielstw przedsiębiorców zagranicznych. Wpisu do rejestru przedstawicielstw dokonuje się na podstawie złożonego wniosku i zgodnie z jego treścią. Wpis do rejestru dokonywany jest na okres dwóch lat od dnia dokonania wpisu, ale na wniosek przedsiębiorcy zagranicznego złożony w ciągu ostatnich dziewięćdziesięciu dni obowiązywania wpisu, wpis może zostać przedłużony na kolejny okres dwóch lat. Wniosek, o którym wspomniałem, jest sporządzany w języku polskim i zawiera po pierwsze nazwę, siedzibę i formę prawną przedsiębiorcy zagranicznego, po drugie przedmiot głównej działalności gospodarczej przedsiębiorcy zagranicznego, po trzecie imię i nazwisko osoby upoważnionej w przedstawicielstwie do reprezentowania przedsiębiorcy zagranicznego i po czwarte wniosek musi zawierać adres siedziby przedstawicielstwa na terytorium Polski. Do wniosku należy dołączyć także urzędowy odpis dokumentu potwierdzającego rejestrację przedsiębiorcy zagranicznego, na podstawie którego przedsiębiorca wykonuje działalność gospodarczą. Ponadto dołączyć należy poświadczony urzędowo dokument określający adres siedziby przedsiębiorcy zagranicznego, zasady reprezentacji przedsiębiorcy zagranicznego oraz wskazanie osób uprawnionych do jego reprezentacji, jeżeli powyższy dokument nie zawiera niezbędnych informacji w tym zakresie. Po trzecie, należy dołączyć dokument potwierdzający upoważnienie osoby wskazanej we wniosku do reprezentowania przedsiębiorcy zagranicznego w przedstawicielstwie, zawierający imię i nazwisko osoby upoważnionej, jej datę urodzenia, imiona jej rodziców oraz numer dokumentu tożsamości, którym osoba ta posługuje się na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej wraz z potwierdzeniem przyjęcia tego upoważnienia przez osobę upoważnioną. W przypadku, kiedy wniosek zawiera braki formalne, minister wzywa wnioskodawcę do jego uzupełnienia w terminie nie krótszym niż siedem dni od dnia doręczenia wezwania. Wyznaczony termin na uzupełnienie wniosku może zostać przedłużony na umotywowany wniosek przedsiębiorcy zagranicznego złożony przed upływem tego terminu. W przypadku, kiedy przedsiębiorca nie usunie braków w wyznaczonym terminie, wniosek pozostawia się bez rozpoznania. Powyższe dokumenty, w sytuacji gdy sporządzone są w języku obcym, należy przedstawić wraz z tłumaczeniem na język polski, sporządzonym i poświadczonym przez tłumacza przysięgłego albo sprawdzonym i poświadczonym przez tłumacza przysięgłego wykonującego zawód tłumacza przysięgłego na warunkach określonych w ustawie o zawodzie tłumacza przysięgłego lub też przez tłumacza przysięgłego z państwa członkowskiego lub Konfederacji Szwajcarskiej. Urzędowy odpis dokumentu potwierdzającego rejestrację przedsiębiorcy zagranicznego dołączony do wniosku o wpis poświadcza się przez apostille, jeżeli przedsiębiorca zagraniczny działa na terytorium państwa będącego stroną konwencji znoszącej wymóg legalizacji zagranicznych dokumentów urzędowych sporządzonej w Hadze albo przez legalizację, jeżeli przedsiębiorca zagraniczny działa na terytorium państwa nie będącego stroną tej konwencji. Przedsiębiorca zagraniczny obowiązany jest także posiadać tytuł prawny do nieruchomości, którą wskazał w rejestrze przedstawicielstw jako siedzibę przedstawicielstwa. Rejestr przedstawicielstw zawiera dane wpisane we wniosku, a także numer wpisu do rejestru przedstawicielstw, datę dokonania wpisu, ostatni dzień obowiązywania wpisu oraz datę wykreślenia przedstawicielstwa z rejestru. O dokonaniu wpisu przedstawicielstwa do rejestru oraz o każdej zmianie wpisu minister wydaje przedsiębiorcy zagranicznemu z urzędu zaświadczenie. Minister udostępnia powyższe dane w postaci elektronicznej w Biuletynie Informacji Publicznej Urzędu obsługującego ministra. Dane udostępnia się przez okres obowiązywania wpisu przedstawicielstwa w rejestrze oraz przez pięć lat od dnia wykreślenia przedstawicielstwa z rejestru. Minister usuwa z rejestru dane po upływie dziesięciu lat od dnia wykreślenia przedstawicielstwa z rejestru. Minister odmówi wpisu do rejestru przedstawicielstw, jeżeli utworzenie przedstawicielstwa zagrażałoby bezpieczeństwu lub obronności państwa lub też bezpieczeństwu informacji niejawnych o klauzuli tajności poufne lub wyższej lub innemu nadrzędnemu interesowi publicznemu. Minister odmówi także wpisu, jeżeli wniosek o wpis dotyczy działalności wykraczającej poza zakres prowadzenia działalności w zakresie reklamy i promocji przedsiębiorcy zagranicznego lub promocji i reklamy gospodarki właściwego organu państwa siedziby. Odmowa wpisu następuje w drodze decyzji, a odmowa dokonania wpisu z tej pierwszej przyczyny, czyli jeżeli utworzenie przedstawicielstwa zagrażałoby bezpieczeństwu lub obronności państwa, nie wymaga uzasadnienia faktycznego. Przedsiębiorca zagraniczny, który utworzył przedstawicielstwo, jest obowiązany używać do oznaczenia przedstawicielstwa oryginalnej nazwy przedsiębiorcy zagranicznego wraz z dodatkiem wyrazów przedstawicielstwo w Polsce. Obowiązany jest także prowadzić dla przedstawicielstwa oddzielną rachunkowość w języku polskim zgodnie z przepisami o rachunkowości Ponadto obowiązany jest zgłaszać ministrowi wszelkie zmiany stanu faktycznego i prawnego w zakresie danych, które zawierał wniosek o wpis oraz wszelkie zmiany stanu faktycznego i prawnego w zakresie okoliczności otwarcia likwidacji przedsiębiorcy zagranicznego, który utworzył przedstawicielstwo lub utraty przez niego prawa wykonywania działalności gospodarczej i wszelkie te zmiany powinien zgłaszać ministrowi w terminie czternastu dni od dnia ich wystąpienia. Podobnie jak w przypadku oddziału, przedsiębiorca zagraniczny tworzący przedstawicielstwo obowiązany jest ustanowić osobę upoważnioną w przedstawicielstwie do reprezentowania przedsiębiorcy zagranicznego. W przypadku, gdy przedsiębiorca zagraniczny rażąco narusza polskie prawo lub nie posiada tytułu prawnego do nieruchomości, których adres wskazał w rejestrze przedstawicielstw jako siedzibę przedstawicielstwa, bądź nastąpiło otwarcie likwidacji przedsiębiorcy zagranicznego, który otworzył przedstawicielstwo lub przedsiębiorca ten utracił prawo wykonywania działalności gospodarczej, ponadto także gdy działalność przedsiębiorcy zagranicznego zagraża bezpieczeństwu lub obronności państwa, albo w sytuacji, gdy przedsiębiorca zagraniczny został wykreślony z rejestru wydającego dokument potwierdzający rejestrację przedsiębiorcy zagranicznego, minister wydaje z urzędu decyzję o wykreśleniu przedstawicielstwa z rejestru. Minister wydaje decyzję o wykreśleniu z rejestru także w przypadku, gdy przedsiębiorca zagraniczny nie wykonuje obowiązku zgłaszania wszelkich zmian, o których była mowa powyżej, a niezgłoszona zmiana ma charakter istotny. Powyższe decyzje doręcza się na adres siedziby przedstawicielstwa wskazany w rejestrze przedstawicielstw. Jeżeli przedsiębiorca zagraniczny nie dokona zmiany wpisu w rejestrze w przypadku zmiany adresu siedziby, doręczenie pisma pod dotychczasowym adresem siedziby jest prawnie skuteczne. Ponadto minister wykreśla przedstawicielstwo z rejestru także na wniosek przedsiębiorcy zagranicznego. Jeśli chodzi o oddziały i przedstawicielstwa przedsiębiorcy zagranicznego, to wydaje mi się, że to by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.